Cześć, ja jestem Ignaf i zapraszam Was dzisiaj na premierę Evolve'a G T R. Teraz tutaj pan od Evolve'a zaprezentuje Wam wszystko i opowie troszeczkę o tej desce.
Miło mi przedstawić nową wersję Evolve'a. Jest to w zasadzie długo wyczekiwana wersja, która teoretycznie niesie bardzo wiele zmian, bo oni mówią, że praktycznie zrobili deskę na nowo. Natomiast jak to wygląda, to zaraz wszystko opowiem. Deska, nowa wersja ma, składa się z pięciu warstw. Ma trzy warstwy bambusa i dwie warstwy włókna szklanego. Chłopaki mówią, że jest robiona w jednej z najlepszych fabryk, która jest ogólnie głównie nastawiona na deski, tak? Między innymi robi do Basteda deki. W desce mamy te same traki, są poprawione silniki. W stosunku do wcześniejszej wersji osie w tych silnikach były skręcane tutaj w, imbusami. W tych silnikach oś jest tutaj od razu z trzpieniem i są wkręcane tutaj śruby, przez co jest mniej awarii silników. Z nowości na pewno jest zupełnie nowa konstrukcja tutaj, zupełnie nowa bateria i zupełnie nowy kontroler. Kontroler jest nowością i komunikuje się z pilotem przez Bluetooth. Nie tak jak do tej pory było to jakimś nieokreślonym protokołem, tylko po prostu Bluetoothem. Bateria oczywiście jest elastyczna, jest poprawiona kwestia wodoodporności. Będzie aplikacja do zarządzania deską. Będzie można na przykład sobie, tutaj jest taki tryb custom i z aplikacji można sobie ustawić ten tryb i sobie jechać tym trybem, który sobie ustawimy. Proszę.
Jaka wersja Bluetootha jest tu użyta do komunikacji? To już jest pięć zero czy...
E, nie wiem, ale zapewne czwórka.
Podobno.
Najnowsza, no to może być piątka, ale wydaje mi się, że jest czwórka. cztery jeden, coś takiego wydaje mi się. Tutaj, o, wejścia U S B. Można sobie zamontować LEDy, dostarczane oczywiście, które można sobie zakupić i szpanować na mieście. Nowy pilot się nie zmienił, jeśli chodzi o konstrukcję, tak. Jest tutaj, no nie ma, nie ma co za bardzo mówić. Także tutaj jest gaz, hamulec i deadman switch. Tak, jeżeli chcemy pojechać, to musimy go przycisnąć.
Cześć, nazywam się Maciek, jestem ze szkoły jazdy na longboardzie Longboard Mania. Jeżeli będziecie, jeżeli jeździcie na deskach elektrycznych, to warto znać e, te podstawy jazdy na zwykłej deskorolce, czy to na longboardzie, czy to na skateboardzie. Ja dzisiaj wam opowiem o kaskach, ale nie będę wam opowiadać o tym, że trzeba nosić kaski, bo przyjmijmy, że każdy z was jest dorosły i zdecyduje, czy, e, czy chce jeździć w kasku, czy nie. Ja wam pokażę taką demonstrację, co może się stać podczas jazdy bez kasku i co może się stać z waszą głową podczas jazdy w kasku. Zrobimy taki mały test. Słuchajcie, to jest wasza głowa. Co może się stać z głową, jeśli nie będzie osłonięta kaskiem? Jesteście gotowi? Dobra.
No nie było to spektakularne. Ale, ale słuchajcie, możemy zjeść go później, ale słuchajcie, mniej więcej takie pęknięcie, jak widzicie, takie pęknięcie może wam się przytrafi z waszą, z waszą głową. Dobra, ułóżmy drugiego arbuza do, do kasku i zobaczymy. Podliczamy, trzy, dwa, jeden. No i też pęk. <laughs> Ale... Nie, słuchajcie. No słuchajcie, no wygląda to troszkę inaczej. To rozszczelnienie, a to rozszczelnienie.
Kask nie był dobrany.
Kask nie był dobrany. Nie, naprawdę, jeśli chodzi o... Chyba nawet bardziej.
Test to nic nie pokazuje.
No to ten test nic nie pokazuje, ale przyniosę arbuzy w takim razie. Michał, nie sprawdził się twój test. Bardzo mi przykro. Arbuzy są do zjedzenia.
Także zaczynamy jazdy, jak widzicie, my y, przygotowaliśmy kaski, żeby były do każdej deski.
To musi być.
Będzie dobrze.
Cześć. Nie będzie spełniać swoich, swoich tych właściwości.
A, nagrywasz, dobra. Chyba mniej troszeczkę rwie, ale i tak.
Ale bardziej ciągnie, czy mniej?
Nie, w sensie chyba troszeczkę mniej, ale i tak onboard lepszy. Serio.
Czyli onboard lepszy, tak? A pomiędzy G T a G T R co sądzisz? Mocniej czy mniej szarpie?
Yy, chyba mniej troszeczkę, ale to...
Ale mniej G T R szarpie, tak?
Tak, mniej G T R szarpie, ale wiesz co, to tak... Nie jestem pewien. Na pewno ten jest bardziej sprężysty i taki...
No weź tak, ugnij go. No ten znacznie mniej, ten się już prawie do ziemi ugina.
Skacze. No, dobra, spróbuję się przejechać. Evolve G T R. Sprawdźmy. Jadę dwadzieścia dwa. Hamuję. Okej. Tutaj mamy e, silniki na zewnątrz. E, taka... Mm, no, tutaj znaczki G T R.
Gumowy pasek.
Jest bardzo giętko. Znaczy, naprawdę, spoko. Więc teraz trzeba wrócić. Tu bezpiecznie się czuję na tej desce. Na, na Evolve G T R niż G T. Tak, tak mi się wydaje. Albo po prostu więcej już przebyłem. Jak będę wracał, spróbuję na Pro. Dobra.
Jest obrońcą środowiska, w tym ochrony praw zwierząt.
trzydzieści dwa osiągnąłem, włączyłem tryb, włączyłem tryb Pro.
Na jakim trybie?
Trudno mi jest skręcać, więc tak na zakrętach i tak muszę tą deskę na razie mm, w ręce brać. Że jak będę spadał, to przez przypadek na przykład bardziej nacisnę y, ten gaz i jeszcze ta deska wyleci w ogóle do Wisły na przykład. Po prostu myślę, że jest kwestia pojeżdżenia bardziej. E, bardzo fajnie. Pierwsze wrażenia. Bardziej mi się podoba od, szczerze mówiąc, od tamtych desek G T R na dmuchanych kółkach. Znaczy, tutaj bardziej czuję prędkość, bo jechałem dwadzieścia pięć i już tak bardziej nie chciałem. Bardziej mi się podoba. No, niż na tamtych kółkach, bo tak płynniej się jedzie, bo tam jakoś tak czuć, a tutaj po tym asfalcie bardzo fajnie się jedzie. Tak sumarnie. Dobra. I hamuję.
To jak ona się czuje, jak ona
Moje wrażenia po tej premierze są bardzo pozytywne, naprawdę cieszę się, że tam poszedłem. O wiele bardziej mi się to podobało od Allegro Tech Days, naprawdę, była taka bardzo przyjemna atmosfera, mili ludzie, naprawdę super się bawiłem i mam nadzieję, że uda się pojechać na więcej takich eventów, premier, jak zwał, tak zwał. W każdym razie dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!